Harry Potter.
Harry Potter przestał być kurduplem z blizną i magiczną pałką, a stał się dorosłym młodzieńcem, co sprawia, że zarówno blizna, jak i magiczna pałka stają się pojęciami coraz bardziej problematycznymi. Nic więc dziwnego, że zachowawczy twórcy postanowili skończyć serię. W oczekiwaniu na nieuniknionego reboota przygód czarodzieja możemy się cieszyć dwoma finałowymi częściami tej magicznej opowieści, za które odpowiada całkowicie bezpłciowy David Yates. Wiemy, wiemy, że nie możecie się już doczekać odpowiedzi na pytanie, kto kogo zabije i czy w końcu dojdzie do jakiejś mało przyzwoitej defloracji. Więc kończymy już nasz durny monolog i zapraszamy do kina. Film Arkadiusza Jakubiaka jest najlepszym przykładem na to, że nawet taki brzydal jak Dzwonnik z Notre Dame chce kochać i być kochanym. Reżyser, znany do tej pory jako aktor słynący z kreacji nieokrzesanych grubiantów, patrz Wesele czy Dom Zły, odkrywa w prostej historii o miłości wrażliwe, subtelne i poetyckie oblicze, zupełnie obce do tej pory szerszej publiczności. Nam się to oblicze spodobało, bo jest w nim coś równie pokracznego, co ujmującego. Żeby wyobrazić sobie efekt, wystarczy pomyśleć, co by było, gdyby Arnold Schwarzenegger nakręcił Jestem miłością.
Hello, Denzel.
W Stanach Zjednoczonych kwitnie gatunek kina potocznie nazywany filmami od czarnych do czarnych. Nie ma w tej nazwie ani krzty rasizmu, a jedynie kalkulacja ekonomiczna, o czym najlepiej wie Tyler Perry, który jest zarówno bogatym człowiekiem, jak i czołowym twórcą tego rodzaju kina. Wygrać miłość to ciepłe niczym rozgotowane kluchy kino, za które odpowiada twórczyni Stowarzyszenia Wędrujących Dżinsów. Oczywiście dla niewyrobionych kulturowo widzów może być szokiem, jak przystojny, umięśniony koszykarz, który może przebierać w rozbudzonych seksualnie gwiazdkach pop i seriali oraz modelkach Victoria's Secret, może zakochać się w Queen Latifie. Ale w Ameryce ponoć wszystko jest możliwe. Podziwiamy odwagę dystrybutora, który w dzisiejszych czasach wprowadza do kin opowieść o braciach bliźniakach. Co po niektórzy mogą się bardzo rozgniewać, że w ten sposób znieważa się pamięć pierwszego męczennika czwartej RP. Jednak ci, którzy mają takie klapki na oczach, mogą czuć się farciarzami, bo nie widzą prawdy. A prawda jest taka, że jest to pretensjonalny francuski film o niczym, w którym dwójka młodych aktorów braci zabawia się z dziewczynami, chłopakami i spotyka na swej drodze śmierć.
Kobiety bez mężczyzn to tytuł idealnie nadający się dla pornosa. I pewnie dlatego właśnie taką nazwę nosi obraz Shirin Neshat. Hola hola, poczekajcie, zanim się zanadto napalicie. To nie jest ten rodzaj pornosów, o jakich myślicie. Film Kobiety bez mężczyzn przeznaczony jest dla bardzo specyficznego grona odbiorców. To pornos dla fetyszystów, których nie interesuje cielesność, a orgazm intelektualny przeżywany godzinami w dysputach nad interpretacją kolejnych kadrów filmu. Czyli mówiąc po prostu i po ludzku, dla studentów kulturoznawstwa. W dniu premiery wydziały te pewnie będą puste.
Police, this is arrest warrant.
You're under arrest for murder.
Amerykanie kochają francuskie kino, choć większość z nich o tym nie wie. Oglądają bowiem tylko amerykańskie remake'i francuskich filmów, o których pewnie nigdy nie słyszeli. Dotyczy to także Polaków. Oryginał, Dla niej to wszystko, zobaczyła w naszych krajach garstka widzów. Vincent Lindon nie jest wielkim magnesem. Wystarczy jednak zastąpić go Russellem Crowe'em i hit jest gotowy. Bo też która z pani nie zechce pomarzyć, że jest na miejscu Elizabeth Banks i Crowe zrobi dla niej wszystko. Byle się tylko nie okazało, że nowa wersja to raczej odpowiedź na pytanie, czego nie zrobiłby dla miłości Meat Loaf w swoim słynnym hicie sprzed lat.
Harry Potter.
I have seen your heart, and it is mine.